Chcesz być dobrym menedżerem, musisz dbać o kondycję psychiczną swoich podwładnych, ale także i o swoją. Poważnym niebezpieczeństwem, jakie stoi zwłaszcza przed kadrą kierowniczą, jest syndrom wypalenia zawodowego. Niezauważony, bagatelizowany czy pozostawiony samym sobie może doprowadzić do często nieodwracalnych, tragicznych konsekwencji życiowych. Dzisiaj o tym, co to jest wypalenie zawodowe, jakie są jego główne objawy, jakie przyczyny i sposoby przeciwdziałania. Według Wikipedii wypalenie zawodowe to stan, w którym pracownik czuje się chronicznie przemęczony i niezadowolony z pracy, staje się zdystansowany i coraz mniej się w tę pracę angażuje. Ale w gruncie rzeczy można to zdefiniować jednym określeniem. To jest taki stan, w którym po prostu przestajemy odczuwać radość z tego, co robimy. Oczywiście część ze słuchaczy może powiedzieć, że radość z pracy to zjawisko, które w ogóle nie istnieje albo istnieje rzadko. No ale jest to nieprawda. Ale jeżeli ktoś z Was faktycznie nigdy nie czuł się w danej pracy dobrze i nie zna uczucia takiego zawodowego zadowolenia, to jest to zupełnie inny problem, na inny odcinek. Zatem dla uściślenia, wypalenie zawodowe to jest stan, w którym przestajemy czuć ten specyficzny fan z pracy, który czuliśmy kiedyś. Z moich doświadczeń główne przyczyny wypalenia można opisać w trzech punktach. Po pierwsze, jest to spowodowane długotrwałym i silnym stresem wywieranym przez przełożonych. Stresogenne działanie wyższego kierownictwa może być spowodowane dwoma rzeczami. Socjopatyczną czy też psychodewiacyjną postawą naszego szefa, który może odczuwać coś w rodzaju chorej satysfakcji, znękania podwładnych, zastraszania ich i generalnie zarządzania strachem. Niestety są tacy menadżerowie i to wcale w niemałej liczbie. Ale, co znacznie częstsze, stres może być też spowodowany nadmierną, oderwaną od realiów presją na wyniki, która nie jest zależna od chwilowej koniunktury, ale jest stała, niezależnie od tego, czy firma jest w dobrej czy w gorszej kondycji. Drugą częstą przyczyną wypalenia zawodowego jest rutyna i monotonia. Są takie firmy, stanowiska i procesy, gdzie przez lata nie zachodzą żadne istotne zmiany czy innowacje. Z takich czy innych przyczyn panuje stagnacja. Firma wprawdzie funkcjonuje, sprzedaje i zarabia, ale my po latach wykonywania tych samych czynności dla tych samych klientów przestajemy odczuwać już jakiekolwiek zadowolenie. Po prostu nawet będąc menedżerem, pracujemy prawie jak robot na linii produkcyjnej, powielając powtarzalne okresowe czynności. I wreszcie trzecią przyczyną może być przeżycie jakiejś traumy, zarówno zawodowej, jak i osobistej. Taki uraz może być na tyle silny, że powoduje zanik jakichkolwiek chęci do działania.
Znałem dyrektora pewnego centrum logistycznego, który przeżył głębokie załamanie nerwowe po tym, jak w pożarze jednego z jego magazynów ucierpiało kilkunastu pracowników. Mimo iż samo zdarzenie było absolutnie losowe i w najmniejszym stopniu nie obciążało tego dyrektora, to jednak nie mógł on się z tym pogodzić, nie mógł się odnaleźć z powrotem w swojej funkcji po tej tragedii. Zrezygnował z pracy i długo nie mógł znaleźć innej. W wielu zatem przypadkach wypalenie zawodowe może się stykać z ogólnymi stanami depresyjnymi. Nie potrafię wskazać związków przyczynowo-skutkowych, ale na przykład uraz psychiczny może doprowadzić do depresji, która objawi się wypaleniem, albo odwrotnie. Długotrwały proces wypalenia zawodowego przechodzi w stany depresyjne. To jest temat dla psychologów czy psychiatrów. Istotne jest tylko to, że bagatelizowany stan wypalenia zawodowego najprawdopodobniej przyniesie poważne i trudno odwracalne, jeżeli w ogóle, skutki psychiczne. Poważną i taką bardzo namacalną konsekwencją wypalenia jest zaburzenie samooceny i utrata wiary w swoje możliwości. Na stanowiskach kierowniczych często przejawia się to w kompletnym braku nowych pomysłów czy idei i w związku z tym w niemożności podejmowania poważniejszych decyzji. To zaś z kolei w prostej linii prowadzi do tego, że przestajemy być postrzegani jako wartościowy menedżer i tracimy stanowisko najczęściej razem z pracą. Następuje wówczas bardzo niebezpieczny moment, kiedy rozpoczynamy poszukiwania nowego zajęcia i na rozmowie o pracy jesteśmy proszeni o odpowiedź na pytanie o przyczyny zwolnienia. Bezpośrednią taką przyczyną są niestety nasze słabe osiągnięcia w poprzedniej firmie. Ale ponieważ ich praprzyczyną było wypalenie, a nie indywidualny brak predyspozycji, wiedzy czy talentu, oznacza to, że w nowym, korzystniejszym środowisku możemy ponownie osiągać istotne sukcesy. Problem jednak z tym, że nasz rozmówca musi o tym wiedzieć i to rozumieć. W przypadku, kiedy rozmawiamy z młodym rekruterem lub mało doświadczonym kierownikiem, szanse na to są niewielkie. Natomiast jeżeli naszym rozmówcą jest osoba, która zna już takie przypadki, szczery opis problemów powinien pomóc jej i nam w zrozumieniu naszej sytuacji. Ale tak czy siak, do takich rozmów musimy się specjalnie przygotować, ponieważ nasze poczucie wartości i samooceny w trakcie wypalenia zawodowego jest istotnie obniżone i będzie to widoczne podczas rekrutacji, co oczywiście obniży nasze szanse w porównaniu z innymi. Jak zatem podejść do problemu radzenia sobie z syndromem wypalenia? Oczywiście możemy starać się szukać pomocy u psychologów, psychoterapeutów czy nawet psychiatrów. Jest to chyba niezbędne, zwłaszcza w stanach szczególnie silnych lub u osób z mniejszą odpornością psychiczną.
Jeżeli jesteśmy już na etapie poszukiwania pracy, polecam kontakt z doświadczonym coachem, który może naprawdę pomóc w odzyskaniu wiary w siebie podczas rekrutacji i praktycznie doradzić nam, w jaki sposób przygotować się do takich rozmów. Ale jeszcze kiedy pracujemy, możemy również starać się pomóc sobie samemu, stosując metodę, którą nazwałem metodą małych sukcesów. Metoda ta polega generalnie na poszukiwaniu mikrosatysfakcji w pracy z drobnych osiągnięć. Weźmy taki przykład. Pracuję na stworzonym przez siebie arkuszu kalkulacyjnym, którego używam w niezmienionej postaci od dłuższego czasu. Spróbujmy coś w tym arkuszu zmienić. Być może zastosować bardziej wydajne formuły albo jakieś funkcje usprawniające, albo nawet poprawić szatę graficzną, bazując na wzorach internetowych. I wyobraźmy sobie teraz, w jaki sposób będzie wyglądał, czy też funkcjonował nasz arkusz po tym, jak te innowacje wprowadzimy. Postarajmy się wzbudzić w sobie przyjemność z tego, że wykonamy coś, co da nam jakąś realną korzyść, czy też ułatwienie w pracy. Następnie połóżmy się spać z taką myślą, że jutro mamy do zrobienia coś niewielkiego, ale sensownego, co ma nam dać radość z osiągnięcia planowanego efektu. Kluczem jest tu właśnie budowanie takiego psychicznego wyobrażenia, że nasza jutrzejsza praca, nawet jeżeli drobna, będzie miała sens i akurat jutro pójdę do pracy z przyjemnością. To jest oczywiście tylko mały i drobny przykład. W szczególności jeżeli jesteśmy menedżerem, zarządzamy działem czy organizacją, no to oczywiście zasadne są próby wymyślenia działań bardziej ambitnych i stosownych, na przykład podnoszących sprzedaż czy wyniki. Ale rzecz w metodzie i podejściu. Jeżeli uda nam się wzbudzić u siebie wiarę w sens zrobienia rzeczy, które sami zaplanowaliśmy i będziemy to stosować regularnie, to jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby wypalenie przezwyciężyć. Metoda małych kroków czy małych radości ma sens zwłaszcza w tych przypadkach, kiedy wypalenie to efekt rutyny lub traumy. Sprawdzi się wtedy, kiedy problem leży niejako po naszej stronie, kiedy mamy możliwość wpływu na środowisko, w którym pracujemy. Jeżeli jednak wypalenie jest efektem działań naszych szefów, to w zasadzie nie mamy innego wyjścia, jak zmienić środowisko, które jest toksyczne. Jest to rzecz trudna i podświadomie będziemy starali się taką decyzję odwlekać. Ale im później to zrobimy, tym większe ryzyko głębszej psychicznej zapaści. A zatem dbajmy o swoją kondycję psychiczną, a będąc menedżerami nie zapominajmy także o kondycji psychicznej swoich podwładnych. A czy wy macie jakieś doświadczenia z wypaleniem zawodowym? Być może znacie jakieś sprawdzone metody diagnozy i postępowania. Jakie są waszym zdaniem niezbędne działania, aby z sukcesem zmienić pracę pomimo zawodowej depresji? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam na następne odcinki podcastu Jak być dobrym menedżerem.